Cześć, witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jaką kamerkę skonstruowałem w ostatnich dniach. Kamerę obscura. To tak, skrzyneczka narzędziowa. Do tego celu nadaje się idealnie, tego typu skrzynka. A dlaczego? Już Wam mówię. Gruby plastik, odporna na przygniecenie, uderzenie, także naprawdę masywna jest. Posiada takie stopki. Jak z niskiej perspektywy chcemy fotografować z tak zwanej żabiej, nie ma problemu, stawiamy równiutko w poziomie, stoi. Mocne zapięcia, nie otworzy się niechcący. Do tego jeszcze takie są tutaj otwory. Nie wiem, czy je widać. O, tutaj. Tutaj są takie otworki, że można śrubki dać, motylkiem zakręcić z jednej, z drugiej strony i już wtedy mamy stuprocentową pewno, pewność, że niechcący się nie otworzy. Dobra. W środku <clears throat> zrobiłem coś takiego, że wkleiłem taśmą, taśmą przykleiłem podkładki metalowe w każdym z, z narożników i w momencie jak jakiś papier już wywołany, w momencie jak wkładam papier, oczywiście przy świetle ochronnym, czerwonym, wychodzi taki margines, łapię magnesami neodymowymi. Kurczę, jak one się kleją, mocne są. A. Magnesikami. Super rozwiązanie, <clears throat> nie trzeba taśmy używać jakiejś tam klejącej, tylko w ten sposób. <clears throat> Oczywiście to równo układamy, tak? Ja teraz tak prezentacyjnie tylko szybko to pokazuję. To, o. Także format jest w przypadku tej skrzynki trzynaście na osiemnaście z takim marginesem niedużym, tam z piętnaście milimetrów z każdej strony.
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o mocowanie papieru. Yy, tak. Migawkę mam na razie w ten sposób rozwiązaną, że taśma jest. W stu procentach się sprawdza, ale chcę to ulepszyć i zrobię tak, że zamykanie będzie tutaj ładnie taki drewniane, drewniana zasuwka. Tak, w poziomie albo taka na, na, na okrągło jakoś tam zamykana. <clears throat> W zależności jak to tam będzie mi lepiej pasować. No i co? Cała robota przy takiej y, kamerze obscura jest taka, że wywierciłem otwór w tym plastiku y, wiertłem dwadzieścia pięć milimetrów. Skrzydełkowe wiertło pięć sekund i otwór jest. Wkleiłem od spodu celowo ten otwór, dlatego że ta ścianka ma gdzieś z osiem milimetrów spokojnie i w momencie wklejenia od wewnątrz fajnie się sprawdza, że w momencie jak taśmą zaklejam, albo jak później zrobię tą migawkę już inną, innego typu, to nie dotyka kompletnie otworka, nie dotyka tej miedzianej blaszki. No co oczywiście jest dobre, bo no nie zakleja, nie zakleja tego otworka, tak? Nie, nie wejdzie tam jakiś, jakaś tam, jakiś tam brud. <clears throat> Dobrze. Tyle, tyle odnośnie tego otworka. Jak mówiłem, zero przecinek dwie dziesiąte milimetra. Ogniskowa tej skrzynki wynosi dziewięćdziesiąt dwa milimetry. Od materiału światłoczułego do otworka dziewięćdziesiąt dwa milimetry. To już ogniskową znamy, mierząc ten parametr. Teraz, żeby dowiedzieć się, jaką mamy ognis-, nie ogniskową, tylko przysłonę, to dziewięćdziesiąt dwa milimetry dzielimy przez średnicę otworka, czyli w tym przypadku zero przecinek dwie dziesiąte. To daje nam czterysta sześćdziesiąt. I znając te dwie wartości, przysłonę i, mm, i ogniskową, możemy z kalkulatora w internecie sobie już wyliczać czas naświetlania. Światłomierzem albo z tabeli, no różne sposoby są. Ja używam, używam światłomierza. E, dobra.
No także jak, tak jak zaprezentowałem. Jeden otwór, wklejamy otworek, mocowanie papieru, błaha sprawa, a bardzo, bardzo yy, ułatwia, ułatwia życie. A, najważniejsza rzecz jeszcze. No w sumie najważniejsza, bo papier jest światłoczuły, to nie może się dostać żadne światło. Jest uszczelka, miękka gumowa uszczelka z rowkiem. Tak to wygląda. A tutaj mamy rant. I ten rant wchodzi w rowek. W stu procentach chroni od światła. Gdyby nie było tej uszczelki, ja specjalnie szukałem takiej skrzynki właśnie, żeby hermetyczna, tak zwana to jest hermetyczna, żeby była ta uszczelka, dlatego że w momencie zamknięcia, o, <clears throat> w momencie zamknięcia ten rowek wchodzi w rant i tak, chroni od światła przede wszystkim w stu procentach, nie trzeba taśmą zaklejać w koło. Co tam jeszcze? Chroni od kurzu, deszczu, jak jest jakiś tam drobniejszy deszcz, możemy też fotografować sobie w taką niepogodę i nie ma żadnego problemu. Dobra. No tak jak już wspominałem, pod format, ta skrzynka jest pod format trzynaście na osiemnaście. Chcę jeszcze zrobić taką jedną osiemnaście na dwadzieścia cztery, bo też jest do kupienia w internecie. Identyczna, tylko większych rozmiarów. Tak, żeby mieć dwie. Jak pójdę w plener, jedną kamerką tą jeden format, drugą kamerą większy format. I zawsze to są dwa zdjęcia, a nie jedno. To już mamy sto procent więcej. Dobrze, to mhm. Tak, tutaj mam napisaną przysłonę i y, ogniskową, ale już o tym wspominałem, ile ma akurat, bo to wyliczyłem szybko. No to to by było na tyle.
A nie, nie. Jeszcze jedna sprawa, bardzo istotna. Otworki, nie robię otworków sam igłą, tylko kupuję w internecie. A dlaczego? Dlatego, że jak zrobimy sami, no to otworek wyjdzie albo okrągły, albo owalny, albo zero osiemnaście, albo zero dwadzieścia pięć. Tak naprawdę przez to, że nie jesteśmy pewni, jaki nam wyszedł ten otworek, nawet jak wyszlifujemy, nie wiadomo, co będziemy robić, to i tak pod mikroskopem, chyba że ktoś ma mikroskop, no to może sprawdzić. <clears throat> Ja tam się nie bawię w takie rzeczy. Za dziesięć złotych jest miedziana do kupienia, miedziana blaszka z otworkiem. W tym przypadku ja chciałem zero dwa, chociaż tutaj przy takiej ogniskowej to można zastosować zero cztery, ale ja wolę dłuższy czas naświetlania. To jestem pewny, że jest okrągły, że ma zero dwa, a nie zero dwadzieścia dziewięć. Przez to mam dokładną, wyliczoną dokładnie przysłonę. No i co? To by było na tyle, jeśli chodzi o prezentację mojej nowej skrzyneczki, czarnej skrzynki, którą będziemy fotografować już w następnym odcinku. Pokażę Wam w plenerze, jak wybieram kadr, jak naświetlam, jak wyliczam czas ekspozycji, później wywołanie, zrobienie odbitki stykowej. To wszystko. Dzięki, do zobaczenia, do następnego. Hej, cześć!